Mleka, a jak również po informacji rynkowej, którą Państwo z pewnością posiadacie, iż eksport polskiego mleka, czy polskie mleko jest tym produktem, które w ostatnim czasie szczególnie cieszy się dobrym wzięciem. Polskie produkty branży mlecznej szczególnie dobrym wzięciem na rynkach europejskich, ale i również rynkach światowych, bo podam tylko, że w przypadku rynków tych bardziej odległych, azjatyckich, w przypadku rynków afrykańskich, ten wzrost eksportu w pierwszych pięciu miesiącach tego roku przekracza sto procent w stosunku do ubiegłego, więc w tym obszarze bardzo dużo się dzieje i widzimy już tutaj, że te wzrosty są bardzo, bardzo istotne. Podobnie w przypadku pszenicy, zwróćcie Państwo uwagę, bo ten akurat element zbóż jest podnoszony bardzo często na konferencjach Prawa i Sprawiedliwości, że, że za czasów Prawa i Sprawiedliwości było tak dobrze, mieliśmy ceny na poziomie czterystu, maksymalnie sześciuset dziewięćdziesięciu złotych. Przypomnę Państwu, że próg opłacalności czy próg ryzyka ustawiony przez Unię Europejską to jest około czterystu złotych, te magiczne sto jeden euro przecinek trzy. I w tych latach niestety to były jedyne lata, biorąc pod uwagę ostatnie powiedzmy dziesięć lat, w których zastosowano mechanizm unijny ratujący niejako rolników z, z opresji w postaci tej, iż ceny spadły poniżej progu tego granicznego. To tutaj.